Siemano, witajcie w drugim odcinku i teraz rozpoczniemy ten odcinek meczem ze Śląskiem Wrocław, który aktualnie znajduje się na jedenastym miejscu w tabeli, my znajdujemy się na drugim, ale mamy jeden zaległy mecz, Legia już rozegrała sześć i ma tyle samo punktów co my. Ostatni odcinek skończył się na tym, jak pokonaliśmy Legię jeden do zera. Oni mianowicie nie, odne- nie odnieśli żadnej porażki od tego momentu. Nawet wygrali trzy do jednego z Kopenhagą w pierwszym meczu u siebie. Jeszcze rewanżowy mecz dwudziestego czwartego i mogą się zakwalifikować do fazy grupowej Ligi Mistrzów. A Kopenhaga to jest ciężki rywal. Także no, może być całkiem ciekawie. My rozegraliśmy mecze yy, z Ruchem i z Jagiellonią. Z Ruchem skromnie jeden zero, Merebaszwili, którego dosyć, no mówiłem na niego różne rzeczy, że, że taki siaki owaki, nie umie grać i tak dalej. Nie, dobra, bez przesady, ale słabo grał. Zresztą sami widzieliście, forma sześć cztery, sześć osiem, sześć sześć, sześć cztery, musiałem go ciągle zmieniać. A ostatnie dwa mecze, jak już nie nagrywałem, z Ruchem i z Jagiellonią, no rewelacja. Co gościu grał, to jest niesamowite. Z Ruchem strzelił bramę, z Jagiellonią strzelił bramę, zwycięską z Ruchem. No i, i Jagiellonii jeszcze strzelił Furman z karnego. Tak, z karnego strzelił bramkę. dwa zero, ładny wynik. Z Ruchem w sumie też. A przewaga w strzałach była normalnie zatrważająca. Zaraz zobaczymy raport, bo już nawet nie pamiętam. dwadzieścia parę strzałów, a oni mieli... Nie chcę teraz mówić. Zobaczymy, poczekamy. Jakoś to dziwnie zrobione jest, bo teraz to... Hmm. Nie mogę zobaczyć tak jak dawniej, że ten... Nie tak. Ha, śmieszne. dwadzieścia cztery, a Jagiellonia miała pięć strzałów. Także, no... Z Ruchem było podobnie. A na meczu z Legią już tak nie było. To czyli chłopaki się rozkręcają, co dobrze świadczy. A teraz, no, formy, formę Śląska już pokazywałem, nie? No to dwa zwycięstwa w ostatnich pięciu meczach. To nie jest dużo.
Najlepszy strzelec Iliew z trzema bramkami, najwięcej asyst Iliew z dwoma asystami. No, jeszcze możemy zobaczyć statystyki. Nie będę już robił takich długich odcinków jak poprzedni, bo naprawdę chyba za długi, czterdzieści minut to ja wątpię, nikt nie wytrwa tyle, to ten będzie tylko dwa mecze i takie szybciutkie dwa mecze. Znaczy nie szybciutkie, że w sensie będę szybko je puszczał, ale po prostu nie będę przedłużał, tak. Nawet składu nie zaprezentowałem, tak szybko przewinąłem. Podstawowym składem wychodzę, tylko że Kante na prawym skrzydle, bo w sumie nikt na tym prawym skrzydle jakoś nie zabłysnął jeszcze, żebym go mógł zostawiać. A tak poza tym to się drużyna rewelacyjnie spisuje według mnie. To zaczynamy, tak? Na razie nawet nie będę mówił, bo zaraz pewnie się skończy ta akcja, tak myślałem. No, na swoim terenie Śląsk ogólnie w tym sezonie słabo i także liczę na trzy punkty. I liczę, że Kante mimo braku ogrania coś pokaże. Pierwszy strzał na bramkę Merebaszwiliego. Kriwec, Merebaszwili. Dalej on, Iliew, Merebaszwili. Strzelać będzie. No, wysoko nad bramką. Nieudana próba zdecydowanie. Znowu nagrywam, znowu on chce się pokazać i znowu nic z tego nie wychodzi. Nie podoba mi się za bardzo to. Jeszcze Szymiński miał zagrać, ale musi się chłopak ogrywać, bo wrócił po kontuzji. Ja wiem, że to jest dobry zawodnik, bo miałem go w Krakowie w, innej, w innej karierze i wiem, że go na wiele stać, ale a jeszcze nie dałem mu szans, ale strasznie jest solidny już skład się zrobił i nie wiem za kogo go dać. Dlatego będzie wchodził z ławki. No, tak. Rozmowa motywacyjna została poprowadzona. dziesięć strzałów. Śląsk miał tylko jeden. Miał. Iliew. Przydałoby się go zmienić zaraz, bo sześć trzy ocena to jest sześć dwa, no to jeszcze lepsza. Trzeba wstawić Popiela. Dużo raczej on nie zrobi, ale bez ogrania chłopak jest. Wozić, zejdzie, wejdzie Szymiński.
Wierzył w siebie, to dobrze. Merebaszwili znowu. Znowu nagrywam i znowu on nic nie robi. To jest normalnie, aż się w głowie nie mieści. Kante też. Tyle razy został wystawiony już, a w sumie nie ma tego grania, to też. Pewnie swoje robi. Coś czuję, że remis. I strasznie nudny mecz, bo nawet jakiejś akcji nie było, żeby coś pooglądać. Lipa straszna. O, będzie akcja Śląska. Mroziński dostaje czerwoną kartkę. Kończymy mecz w dziesiątkę. Cztery minuty do końca. Ja dałem ofensywę, ale zostaniemy na kontroli chyba, bo to nie chcę ryzykować. Jak będziemy znowu osłabieni, to nie ma co. A, trudno. Temu bym dał cofnięty rozgrywający. Furmanowi. Szkoda, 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 bo mecz był do wygrania. Dwie minuty do końca, minuta, koniec meczu. Dwa razy więcej strzałów i kończymy mecz z jednym punktem. No, lepszy jeden punkt z wyjazdu niż jeden punkt u siebie. Tak jak mówi ten, zabrakło im szczęścia, ale ja jestem z napastników, jestem niezadowolony, tak samo z pomocy. Obrona zagrała nieźle, ale jesteśmy na pierwszym miejscu. Udzielamy ostrzeżenia za czerwoną kartkę Mrozińskiemu. Wysyłamy. Ja nie chodzę na rozmowy te, bo to takie nudy, że musiał, no bez sensu. Ale może wy lubicie na przykład te prasowe <clears throat> prowadzić. Ja nie bardzo. No to teraz widzimy się na meczu z Koroną Kielce, która ostatni mecz wygrała z Lechią. I teraz gra z Wisłą. Ciekawe. Dobra, to widzimy się niedługo.
No więc wracamy i patrzymy na Legię, która przegrała z Kopenhagą zero do dwóch, przez co nie awansowała do fazy grupowej Ligi Mistrzów, ale za to jest w fazie grupowej Pucharu Euro, co jest taką chyba, co jest takim chyba marnym pocieszeniem, bo chociaż nawet rywali to ma Ajax, Austria Wiedeń i Rostow. Ciekawie, może na ten mecz bym poszedł. Sobie obejrzeć, jak tam im pójdzie, nawet to nagram. I może jeszcze w tym, w tym odcinku umieszczę pogrom. A teraz sobie zagramy mecz z Koroną Kielce. Ostatni mecz w tym odcinku, bo nie chcę, tak jak powiedziałem wcześniej, nie będę się już powtarzał. I myślałem, może wlazło Furman, Furman, ten Kriwiec, może nie. Wejdzie sobie Slisz za Kriwieca. Yy, właśnie Korona zremisowała jeden jeden z Wisłą Kraków. O nie. Dobrze, no taki skład jest ok w miarę, myślę. I jazda. Po trzy punkty. Znaczy my nie jedziemy. To Korona przyjechała po trzy punkty. I zaczynamy. Stępiński, Merabeszwili, Iliew, Meraszwili, Merebaszwili, sorry. Stępiński, Iliew, słupek w pierwszym strzale w tym meczu już słupek obijamy. A Korona kontratakuje, ale raczej nic z tego nie będzie. Ale Zając, o, podryblował chłopak. I to chłopak z moich okolic. Piłkarz Wisły. Dobra, Kun, Furman, Slisz, Iliew, Furman, Rebaszwili, Iliew. Do Kuna chciał zagrać, ale ta piłka nie przeszła. Slisz do Stefańczyka i tracimy piłkę. Korona kontratakuje. Zając leci, ale odbieramy piłkę. I znowu Korona przy piłce. Dani Abalo strzela, dośrodkowuje, obija poprzeczkę takim centrostrzałem. Bardzo popularne zagranie w Ekstraklasie. Nawet z tych centrostrzałów to bardzo często gole padają.
Taka wizytówka Ekstraklasy. I nic się nie dzieje znowu. Siedem strzałów, Korona tylko trzy. Chociaż celność mamy bardzo, bardzo słabą. Już dziewięć strzałów i tylko dwa celne. Ja nie wiem. Nie wiem, co to się dzieje. Więcej zaangażowania, bo naprawdę słabo patrzeć. No, jest jakaś akcja. czterdziesta druga minuta. Stefańczyk. Stefańczyk do Furmana. Środkiem boiska. Kun. Kun na skraju pola karnego. Dogrywa do Iliewa. Iliew wykańcza akcję. jeden zero. Czwarte trafienie w tym sezonie. Bardzo dobrze. Kun notuje chyba pierwszą asystę w, w tym sezonie. To jest jego pierwsza asysta na bank, bo on nic nie pokazywał wcześniej. Gostomski stał jak wryty przy tym strzale. Bardzo dobrze. Iliew się spisuje na miarę moich oczekiwań. Chociaż w przyszłości bym pomyślał o kimś bardziej skutecznym. Ale na razie nie wybiegajmy daleko w przyszłość, bo kto wie, może wygramy już w następnym sezonie wszystko i trzeba będzie, i trzeba będzie już zmieniać klub, no to nic nie poradzę. Ankur fauluje w środku boiska naszego zawodnika. Mija czas, już pięćdziesiąta minuta. trzynaście strzałów Wisły i tylko trzy celne. piętnaście i cztery celne. Korona też z celnością odstaje. sześćdziesiąta minuta, czas na jakieś zmiany. Może Szymiński, żeby się już odgrywał. Za Damiana i Popiel. Popiel by wszedł, ale boję się Popiela wstawiać, bo jak Popiel wejdzie, to on raczej nie zdobędzie bramki. Ale chociaż kto nie ryzykuje, ten nie rozwija młodych piłkarzy. Także mamy już na boisku Slisza i Popiela. Przecież kto wie, czy ten Popiela to się tak bardzo zwinie. No ale osiemnaście lat, kto wie. Kun, dośrodkowanie w pole karne, Furman faulowany przez Sekulskiego i będzie egzekwował właśnie on tego karnego. Sam poszkodowany. Wyznaczony jest do jedenastek, bo chyba najlepiej wykonuje w naszym zespole i strzela pewnie w dolny lewy róg.
Prowadzimy już dwa zero z Koroną. Już się w sumie nie mam o co obawiać. Solidno mamy obronę w tym sezonie. Więcej niż dwie bramki na mecz nie tracimy. Dlatego mogę już być pewien, że mecz zakończy się zwycięstwem. osiemdziesiąta trzecia, osiemdziesiąta czwarta. Ciekawe jak tam statystyki: dwadzieścia cztery strzały, osiem celnych. Naprawdę z tą celnością to trochę wstyd, ale kto na to patrzy, jak jest wynik dwa zero i mecz się kończy. Trzy punkty zostają znowu w Płocku. Już jesteśmy niepokonani od siedmiu spotkań w Ekstraklasie, nie licząc tej wpadki z Zagłębiem, bo to była jakaś kompromitacja totalna. O, odblokowane osiągnięcie, autobus w bramce. Super. W Krak- Cracovią to straciłem fest dużo bramek, to naprawdę nie ma co porównywać, bo tu nie straciliśmy od sześciu spotkań. To naprawdę robi wrażenie taka liczba. Ciekawe jak statystyki, rozgrywki, statystyki zawodników. To już patrzyliśmy wcześniej, ale jeszcze raz spojrzę. Iliew, Jędryszek, wow, Furman, trzy bramki. Dobra, no to będzie na tyle w tym odcinku. I może jeszcze wstawię skrót, ale to już nie teraz. Następny będzie skrót meczu Legia-Ajax. Ciekaw jestem tego meczu w sumie. Może Legia okaże się czarnym koniem, kto wie. Dzięki za uwagę. Do następnego.